Cześć, mam na imię Renata, mam czterdzieści lat i pod koniec dwa tysiące szesnastego roku zdiagnozowano u mnie surowiczy rak jajnika o wysokim stopniu złośliwości. Zaczęło się tak naprawdę od niewielkich bóli brzucha i boleśniejszych miesiączek. Były to naprawdę niewielkie bóle, ale, ale do tych bóli po jakimś czasie doszły również problemy ze strony układu pokarmowego. Bóle żołądka, niestrawności, zgaga. Te objawy zaczęły się jednak nasilać. Pewnego dnia zaobserwowałam również powiększający się obwód mojego brzucha i miałam coraz większe zaparcia. To wszystko jednak zmusiło mnie do tego, żeby skonsultować sprawę z lekarzem. I tak zrobiłam. Wróciłam jednak od lekarza z lekami na nieżyt żołądka. Te leki brałam przez jeszcze trzy dni. Partner zawiózł mnie na izbę przyjęć do szpitala. Tam w szpitalu pobrano próbki krwi, zrobiono prześwietlenie i po kilku godzinach przyszedł lekarz, powiedział, że na tym prześwietleniu widzi coś niepokojącego i postanowił, że wykona jeszcze tomografię. Ale na tomografię musiałam poczekać do drugiego dnia rano. Przeprowadzono to tomografię, a po kilku godzinach wrócił lekarz i powiedział, że ma dla mnie bardzo złe wieści. Wiem, ile będę żyć. Będę żyć tyle, ile jest mi dane i ani jednego dnia dłużej. Kiedy uświadomiłam sobie tak naprawdę, czym jest moja choroba, zaczęłam szukać w internecie również ludzi, którzy mają podobną sytuację jak moja, którzy zostali podobnie zdiagnozowani. Trafiłam również na takie miejsca i w takie grupy, gdzie dowiedziałam się, że raka jajnika można leczyć w różne niekonwencjonalne sposoby, mianowicie pestkami moreli, tak zwana witamina B siedemnaście. Można go leczyć na przykład wodą utlenioną, można go leczyć wlewami z witaminy C i wieloma, wieloma innymi sposobami. Kiedy traficie na takie strony i ktoś Was naprawdę zacznie przekonywać, lepiej skonsultujcie to z lekarzem, dlatego że może się to odbić naprawdę na Waszym zdrowiu.
Rak jajnika na dzień dzisiejszy leczy się operacyjnie i chemioterapią. Przy czym ta operacja, operacja cytoredukcji, to jest naprawdę rozległa operacja. Do tej operacji naprawdę trzeba się psychicznie przygotować, dlatego że przy podpisywaniu w ogóle zgody na taką operację usłyszycie z pewnością słowo stomia.
Chętnie zniknęłabym na miesiąc lub na rok.